Radio Głos. Uskrzydla duszę.
Dzisiaj gościem Radia Głos jest ksiądz kanonik dr Rafał Barciński, ojciec duchowny w Wyższym Seminarium Duchownym w Pelplinie, ale i też duszpasterz Róż Różańcowych w diecezji pelplińskiej. Szczęść Boże, pozdrawiam serdecznie.
Szczęść Boże.
Proszę księdza, mamy wielką miłość chyba w Polsce do modlitwy różańcowej. Właściwie chyba to jest nieodpowiednim dopowiedzeniem. Rzeczywiście wielu ludzi odmawia różaniec, kocha tę modlitwę. Może zacznijmy naszą rozmowę od tego, czy jest wytłumaczenie takiej miłości do modlitwy tej właśnie w naszej pobożności.
Myślę, że takim wytłumaczeniem jest miłość po prostu do Matki Bożej. To, co w Gietrzwałdzie, kiedy Maryja ukazuje się, przychodzi do dzieci, kiedy prosi o modlitwę różańcową, to jest ta prośba Matki. I myślę, że dlatego tak bardzo pokochaliśmy różaniec, że o to nas prosi Maryja, którą my tak bardzo kochamy w naszym narodzie. I no chyba to jest ten największy klucz, czy ten taki klucz, który otwiera nam tę prawdę o miłości do różańca.
I pewnie, co już potwierdza historia, że pierwszy nieoficjalny hymn polski to Bogurodzica ku czci Najświętszej Maryi Panny, więc jest to wpisane bardzo mocno w naszą narodową tożsamość.
No tak, dokładnie, to prawda. Jest kult maryjny jest.
Wiemy, że tak dokładnie i stuprocentowo nie znamy informacji, nie posiadamy, kto jest twórcą modlitwy różańcowej. Przypisuje się Dominikowi Guzmanowi, prawda?
No tak. Chociaż historia też zna te przypadki, czy wcześniej możemy się cofnąć, kiedy ta modlitwa Zdrowaś Maryjo w ogóle się tworzyła w całości, więc to tak można by było tam jeszcze dużo opowiadać na ten temat.
I pewnie parę postaci by się podpisało pod rozpopularyzowaniem, ale...
Tak. Między innymi Dominik z Prus, który tutaj na tych terenach naszych był, on też u początku tej modlitwy różańcowej jest to.
A wiemy, że też jedną z jakby genez formy, kształtu modlitwy różańcowej jest Pismo Święte i Księga Psalmów, tak?
Dokładnie, dokładnie. Tak, no, te słowa, którymi się modlimy, one są słowami biblijnymi. Poza tym my w różańcu mówimy, że ona jest, papież Jan Paweł II nam to bardzo mocno wyłożył, podkreślił, że ta modlitwa jest modlitwą medytacyjną, kontemplacyjną, gdzie w centrum każdego zdrowaś jest Jezus, jest Chrystus, Odkupiciel nasz. No i rozważamy tajemnicę życia, śmierci, zmartwychwstania Chrystusa razem z Maryją.
A do tego sama ta ilość, nim Jan Paweł II wprowadza tajemnicę światła, w roku 2000 było ich 150 zdrowasiek i tajemnic, gdzieś nawiązanie do tej ilości psalmów, prawda?
Dokładnie. Tak. Tak.
Mamy więc różaniec jako modlitwę bardzo mocno zakorzenioną w ogóle w chrześcijaństwie. W czym jest jej największa wartość, proszę księdza?
Największa wartość modlitwy różańcowej jest w tym, że my razem z Maryją czy przez Maryję łączymy się z Chrystusem, a najpiękniej czy najowocniej pewnie możemy się razem z nią modlić, bo ona najwięcej może u swojego Syna wyjednać nam, więc łączymy wszystko oczywiście z ofiarą Jezusa Chrystusa i Maryja najpiękniej nas tego uczy. I to myślę, że w tym kluczu najbardziej.
Dlaczego rozważamy tajemnice? Dlaczego w ogóle są wkomponowane? Czemu służą poszczególne tajemnice różańca?
Dlatego, żeby być blisko, blisko Chrystusa, żeby, no tak jak kiedyś mówiliśmy o psalmach, wiele osób było niepiśmiennych, nie umiało czytać, tak jak u nas w katedrze są te stale jest Biblia Pauperum, ta Biblia dla ubogich, żeby właśnie widząc pewne tajemnice obrazowo, żeby ludzie uczyli się też no, tajemnic wiary, też katechizmu, a przez tajemnice różańcowe no, my się właśnie tego uczymy. Uczymy się relacji z Chrystusem, ale też uczymy się o Jezusie Chrystusie.
Czyli to też taki skrót Pisma Świętego, tak, w różańcu.
Tak, dokładnie. Mhm, dokładnie.
Mamy te najważniejsze wydarzenia z historii zbawienia. Jak należy odmawiać różaniec?
No, należy, no, tak jak każdą modlitwę, powinniśmy odmawiać ją sercem, czyli najlepiej, gdybyśmy tak zatrzymali się chwilę, zanim się pomodlimy, to by było pięknie. Gdybyśmy mieli na to więcej ciszy i spokoju, to by było pięknie. Gdyby te nasze myśli nie odpływały gdzie indziej, albo gdyby odpływając wracały z powrotem, rozważając tajemnicę, to by było piękne odmawianie różańca. To znaczy, najbardziej jednak chodzi o to, żebyśmy starali się, jak w każdej modlitwie, być w relacji do Jezusa, czy w relacji do Maryi, albo inaczej w relacji z Jezusem, z Matką Najświętszą.
Ja czasami tak lubię pomyśleć sobie, że zwłaszcza jak idę tutaj na spacer po naszych ogrodach seminaryjnych, że idę na spacer po prostu z Jezusem i z Matką Najświętszą, to tak, żeby to, no to miało taki naturalny, że to nie jest jakaś taka tylko modlitwa, gdzie ja muszę się, zresztą w modlitwie nie powinniśmy się spinać, powinniśmy być naturalni, powinniśmy wchodzić z całym naszym światem, z tym, co przeżywamy, żeby tego nie odłączać od naszej modlitwy. Z tą codziennością, w której jesteśmy, wchodzimy w modlitwę, oddajemy to i rozważamy tę tajemnicę właśnie w jakimś, no właśnie w kluczu tego, czym my dzisiaj żyjemy.
Czyli niejako różaniec, jak paciorki różańca, jak przed laty w jednej z piosenek, ma być też wkomponowany w rytm naszej codzienności.
Tak, tak, tak.
A jest to dobre? Czy ksiądz popiera to, że na przykład kierowca jadąc samochodem odmawia sobie różaniec, mówi?
Jest trudniej modlić się pewnie za kierownicą, ale polecam. <laughs> Ja też się modlę w ten sposób. Często jadąc właśnie samochodem modlę się, dlatego że lepiej się modlić niż się nie modlić, więc lepiej po prostu też.
To jest...
Dla nas przykładem był Jan Paweł II, który zawsze miał różaniec w ręku i gdzieś tam nawet podczas rozmaitych konferencji, czy gdzieś to on się modlił. Znaczy, my wiemy dobrze, że miał bardzo dużą podzielność uwagi. Może my mamy tak trudniej z tą podzielnością, ale to uważam, że jadąc samochodem dobrze jest się modlić.
Zresztą bywają bardzo mocne świadectwa ku temu. Akurat przypomniał mi się wywiad z Krzysztofem Krawczykiem, który powiedział, że kiedy miał straszny wypadek samochodowy, nie wiem, chyba w Stanach Zjednoczonych, to mówi to, że przeżył, jest przekonany, że właśnie w tym czasie odmawiał różaniec.
No, to jest świadectwo człowieka, który też wierzy w moc modlitwy różańcowej.
To jest świadectwo. Modlitwa różańcowa. Mamy dzisiaj tajemnice radosne, mamy tajemnice światła, bolesne, chwalebne. Ten podział, czy możemy sobie wyjaśnić, dlaczego mamy taki podział w tygodniu, kiedy, jakie z tych tajemnic odmawiamy? I tu maleńka rewolucja, którą wprowadził Jan Paweł II.
No teraz, no właśnie Jan Paweł II wprowadził tę rewolucję, że mamy w czwartek tajemnicę światła. W poniedziałek, tak jak było kiedyś, tajemnice mamy tajemnice radosne, potem wtorek tajemnice bolesne, środę chwalebne, światła, w czwartek, piątek bolesne znowu. No piątek najbardziej nam się z bolesnymi kojarzy. Myślę, że gdybyśmy się tak zastanowili nad tymi dniami, no to są takie dni, gdzie możemy to bardzo mocno uzasadnić, nie? Inne dni, no trudniej już uzasadnić, że akurat dlaczego, no moglibyśmy, że w czwartek tajemnicę światła, dlatego że jest ustanowienie Eucharystii, więc to tak bardzo jakoś się z tym kojarzy i
A niedziela oczywiście, bo chwalebne zmartwychwstanie.
W niedzielę oczywiście, bo jest zmartwychwstanie.
Jan Paweł II pozwolił w Rosarium Virginis Mariae, nawet zalecał, że kiedy ten rytm nie zgadza się z jakimś świętem, które wspomina się w danym dniu w kalendarzu, czyli na przykład Przemienienie Pańskie wypadnie we wtorek, a powinniśmy bolesne, mamy odmawiać tajemnice światła, bo w nich jest...
Tak.
To ma też piękną spójność z liturgią.
Tak. Spójność jest z liturgią. Poza tym, no, są osoby i pewnie nie tak mało nas jest gdzieś w świecie, które odmawiają więcej różańców w ciągu dnia, <laughs> więc nie tak, żebyśmy ciągle odmawiali na przykład radosne tego dnia, tylko wszystkie tajemnice odmawiamy albo jakoś no też albo kiedy my w żywym różańcu chociażby mamy swoją tajemnicę, którą się modlimy tam przez ten miesiąc, czy w jakimś innym przypadku inaczej, no to dodatkowo dokładamy temu, no i mamy tę bolesną, też się modlimy w dniu, w którym przypadają na przykład radosne.
A to powiedzmy, że na różańcu modli się oczywiście bardzo wiele osób. Zaraz powiemy o spotkaniu, które odbędzie się w Pelplinie 4 października, ale też modlą się kapłani o powołania w naszej diecezji. Jest już chyba 4 róże.
Dokładnie, mamy 4 róże kapłańskie, już tak następna powstaje, gdzie też kapłani modlą się w intencjach i o powołania, i takie też związane z uświęceniem kapłanów. Są też róże różańcowe, które powstają modląc się za kapłanów, o świętość życia, o łaskę nawrócenia i tego też nie możemy się wstydzić. Ja bardzo się cieszę, że ktoś się modli o moje nawrócenie, o to, żebym ja był coraz bardziej Chrystusowy, coraz bliżej Chrystusa i za to też dziękuję wszystkim tym osobom, które się modlą za nas, czy to w żywym różańcu, czy to w dziele duchowej adopcji kapłanów, czy to w margaretkach, w różny sposób. W różny sposób.
No a teraz już zapraszamy na doroczne spotkanie październikowe do Pelplina.
Tak. Tak już od jakiegoś czasu mamy, że co 2 lata spotykamy się raz to z żywym różańcem, raz to z dziełem właśnie modlitwy za kapłanów, apostolstwem modlitwy za kapłanów. Chociaż wiemy dobrze, że wiele osób jest i tu, i tu. I tym razem w tym roku, w pierwszą sobotę miesiąca października, 4 października, zapraszamy do katedry na diecezjalny Kongres Żywego Różańca. Od 10 w katedrze naszej pelplińskiej zaczynamy takim wprowadzeniem, konferencją. Potem będzie msza święta pod przewodnictwem biskupa diecezjalnego Ryszarda Kasyny o godzinie 11.
Jesteśmy zaproszeni, więc ci, którzy już pokochali tę modlitwę, odmawiają ją z wielką pobożnością, ale ciągle też ci, którzy może chcą, bo przecież mamy i różaniec dzieci, rodziców za dzieci i tak dalej.
Tak.
Jest dużo też takich dopowiedzeń, prawda?
Bardzo dużo. Tak, tak, tak. Dużo nowych takich tworzy się inicjatyw różańcowych związanych z modlitwą różańcową i myślę, że to jest takie natchnienie z Ducha Świętego pochodzące i nie gasimy tego, po prostu raczej chcemy, żeby to się rozpalało w sercach ludzkich.
A pamiętamy piękne inicjatywy, jak kilka lat temu Różaniec do granic, prawda? Modlitwa.
Dokładnie, dokładnie. Też pamiętam.
Kiedy są nadzwyczajne sytuacje, jest wielkie wołanie jeszcze dopowiedzmy chociażby o nowennie pompejańskiej.
Tak.
To też jest wielka sprawa.
Bardzo, bardzo taka poruszająca serca. Jest tak z nami, że kiedy słyszymy, że mamy się włączyć do żywego różańca i codziennie odmawiać jedną tajemnicę różańca świętego, to się mówi, to jest dużo, <laughs> taka jedna dziesiątka. A jak ktoś zaczyna odmawiać taką dziesiątkę różańca świętego, taką jedną tajemnicę rozważać, to się okazuje z czasem, że Maryja prowadzi serce do czegoś więcej i my widzimy wtedy, że odpowiadamy już na to wezwanie, żeby codziennie odmawiać cały różaniec. I potem nagle gdzieś przychodzi jakieś natchnienie, żeby może nowennę pompejańską albo w jakiejś innej formie cały różaniec odmawiać. I się okazuje, że można, że tego czasu wystarczy. I chociaż my jesteśmy bardzo zagonieni dzisiaj i no i jakoś nam się wydaje, że nie ma czasu na to.
Nie ma czasu, ten deficyt ciągle czasu.
Nie? Więc zachęcam bardzo do odmawiania różańca, dlatego że Maryja nas o to prosi, nasza matka. No a też to zaproszenie, o którym jeszcze przed chwilą mówiliśmy, jest tym bardziej ważne dla nas, że jesteśmy w roku świętym. Chcemy być pielgrzymami nadziei również w żywym różańcu i przybyć do katedry, ofiarować ten odpust w intencji głównie zmarłych członków żywego różańca i nie tylko, wszystkich naszych zmarłych, złożyć to w ręce Matki Najświętszej, te wszystkie nasze odpusty, które będziemy w ten sposób uzyskiwać. I przygotowujemy się do przyszłego roku, bo w przyszłym roku nas czeka też w Żywym Różańcu wielki jubileusz 200-lecia powstania Żywego Różańca, więc już tak mentalnie, duchowo chcemy się do tego przygotować.
Zapraszamy więc serdecznie. 4 października, Katedra Pelplińska od 10. Ci, którzy już są w żywym różańcu, którzy pragną być i tych, dla których ta modlitwa jest cenna droga na piękne spotkanie modlitewne. Bardzo dziękujemy za rozmowę. Bóg zapłać.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Ksiądz doktor Rafał Barciński był dzisiaj gościem Radia Głos. Dziękujemy Państwu.
Zapłać.